Jak wykorzystać śmieci?
Jak dobrze pozbyć się tych wszystkich niepotrzebnych rzeczy?
Rosie!
O co chodzi? Chcesz coś z tego zatrzymać?
Rosie!
Rosie, Kicku, nic wam nie jest?
Nic, w porządku. Prawda, Kicku?
Jakie ładne dzwoneczki.
Możesz je wziąć. I tak to wszystko wyrzucimy. Nie chcemy tych rzeczy.
O, dziękuję. Ale to marnotrawstwo pozbywać się rzeczy, które mogą się przydać.
Przydać? To tylko śmieci.
O, co dla jednego jest śmieciem, dla drugiego może być skarbem.
Masz rację. Dzięki, Zofio.
Rosie!
Cześć, Filip. Czy to gokart?
Gokart? Czy to wygląda jak gokart?
Będziemy trzymać te śmieci w domku, żeby każdy mógł sobie coś wybrać.
Mowa o śmieciach? Ja mam bardzo dużo śmieci. Za mną małe żołędzie. <laughs>
O, to będzie recykling. Dobry pomysł.
Guziki, nakrętki. Szybki Patryk, skacze, skacze,
Ten worek jest już prawie pełny.
Prawie pełny? O, to gdzie mam włożyć resztę tych śmieci?
Musimy znaleźć sposób na przechowanie rzeczy nas wszystkich.
Kolejny świetny pomysł.
Dziękuję. O, muszle, korale, cekiny. O, są ich tysiące. Naprawdę ich potrzebujesz?
No, to fakt, że zajmują sporo miejsca. Ups! <laughs> No dobrze, przygotuję coś na zbiórkę śmieci. Ale kto mógłby chcieć coś takiego?
O, na pewno jest ktoś, kto chciałby je sobie zabrać.
Jak wykorzystać śmieci?
Jak dobrze pozbyć się tych wszystkich niepotrzebnych rzeczy?
Rosie?
O co chodzi? Chcesz coś z tego zatrzymać?
Rosie!
Rosie, Kicku.
Jak wykorzystać śmieci?
Jak dobrze pozbyć się tych wszystkich niepotrzebnych rzeczy?
Rosie?
O co chodzi? Chcesz coś z tego zatrzymać?
Rosie!
Rosie, Kicku, nic wam nie jest?
Nic, w porządku. Prawda, Kicku?
Jakie ładne dzwoneczki.
Możesz je wziąć. I tak to wszystko wyrzucimy. Nie chcemy tych rzeczy.
O, dziękuję. Ale to marnotrawstwo pozbywać się rzeczy, które mogą się przydać.
Przydać? To tylko śmieci.
O,
Poproszę Filipa. Oj, przecież lubisz robić pojazdy.
Wybacz, ale jestem zajęty. A wózek na śmieci to nuda.
A co powiesz na ponaddźwiękowy super turbośmieciownik? O, ale piękny wózek na śmieci! To jest ponaddźwiękowy super turbo...
Haha, nieważne jak się nazywa. Jest świetny!
Pamiętaj, że Bruno już czeka ze śmieciami.
Może zostawię sobie to drewno. Na pewno kiedyś się przyda.
Oj, oddaj, Bruno. Jak ja mogłem posprzątać, to ty też.
Bez tego mój domek będzie lepiej wyglądać. O.
W przeciwieństwie do wózka.
Zawieźmy to wszystko do domku.
Uff, udało się.
Juhu! Wiedziałem, że znajdę coś jeszcze. To moje stare pióra.
O nie, patrzcie!
Ojej, teraz wózek sam stał się śmieciem. Przepraszam.
Słuchajcie, musimy znaleźć na to jakieś miejsce.
Ale ogromna góra śmieci.
Nie szkodzi. Co dla jednych jest śmieciem, dla innych jest skarbem. Każdy może sobie wybrać to, co chce.
Ha, chodźcie do dzióbka. La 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 la.
Tak!
<laughs> Cześć, panie robocie.
Trzymaj, Bruno.
Moja kolej.
Ja też chcę w to grać. O! Wybacz, robocie, to nie ja, tylko te śmieci. Podstępne są.
Wciąż mamy tutaj zbyt wiele rzeczy.
Ach, chyba jednak będziemy musieli coś wyrzucić. Szkoda by było. Zróbmy coś jeszcze z tych śmieci.
Ale każdy już sobie wziął to, co chciał.
Wcale nie każdy. A co z dębiakiem?
Dębiak jest drzewem. Niczego nie potrzebuje.
Oprócz słońca, wody i odrobiny wiatru. Mam genialny pomysł!
Wielkie nieba, co to jest?
Cześć, dębiaku! Zrobiliśmy coś.
Naprawdę wyjątkowego.
Pokażemy ci. Gotowy?
Nie bardzo, ale no, dobra, już. O, w życiu nie widziałem niczego podobnego. Co to jest?
Powiedzmy, że rzeźba wietrzna.
Albo ponaddźwiękowy.
Super turbo wiatrołap! Koła są moje.
Jest podobny do ciebie. Potrzebuję tylko słońca, wody
I wiatru.
O,
Nic się nie zmarnowało.
Widzisz? Jest taki jak ty.
tak, dziękuję. To najbardziej niezwykła rzecz, jaką widziałem. Zachowam ją.
Zofia mówi, że śmieci mogą być dla kogoś skarbami. Jej też to pokażemy.
Jasne, koniecznie, ale jeszcze nie teraz. <laughs> Mógłbym na to patrzeć godzinami.
Bez tych śmieci jest tu naprawdę dużo miejsca.
Wybacz, Kicku, nie zmieścisz się tutaj.
Co?
<laughs> Dobranoc, Kicku. <laughs>
<laughs> Bardzo śmieszny dowcip.
Tajemnica czterech piórek.
Piorun szos włącza dopalanie.
I tak jestem szybsza od ciebie, Filip.
Szybciej, piorunie, jedź, jedź, jedź! Wow! Wow!
Dawaj, Rosie! A, dzióbek!
Przepraszam. Praca, praca, praca.
Tak, pierwsza.
Jej, pierwszy, wygrałem!
Kicek, kto wygrał?
Nie jestem pewien.
Przecież miałeś oglądać.
Oglądałem. Wszystko oprócz końca.
Cóż, i tak nic nie szkodzi, bo ja wygrałem.
Nie, bo ja.
Rosie, może upieczemy ciasteczka?
Mam nadzieję, że lepiej pieczysz ciasteczka niż się ścigasz, bo inaczej ktoś może mieć ból brzuszka. <laughs>
Ja wygrałam.
Poproszę czekoladę. Rosie?
Jak mogłeś nie zauważyć, że to ja wygrałam?
Przepraszam, Rosie. Dzióbek mi zasłonił. Rosie?
Co? <gasps> Mój guzik!
Gdzie on się podział?
Nie wiem.
O, na szczęście nie ma go na ciastkach.
Musiał odpaść podczas wyścigu. Muszę go znaleźć.
O, pospiesz się, Bruno. Już pora wstać, Bruno. Jest bardzo późno.
Czemu mój budzik nie zadzwonił? O, gdzie on jest?
Mojego misia też nie ma. A on nigdy sam nie wychodzi.
Dostałem go, jak byłem malutki. Chwileczkę. Co to?
Ja też to dostałam.
O, otwieramy?
Nie wiem. Misio by wiedział. Chciałabym go znaleźć.
Dobrze, Kicek. Tutaj zaczęliśmy wyścig.
To szukajmy guzika.
O, wybacz, Rosie. Robię zwycięskie okrążenie.
O, paczuszka. Pewnie ktoś ma urodziny.
Nieważne, Kicek. Im szybciej znajdę mój guzik, tym szybciej wygram z Filipem. Drugi raz. Poszukajmy u Bruna. Przechodziłam tamtędy.
Cześć, Rosie. Cześć, Kicek. Też znaleźliście paczkę. Patrzcie.
Świetnie. Ale zgubiłam guzik.
A mi zniknął budzik.
A mi misio.
Ktoś to musiał zabrać, Kicek.
To wymaga pilnego dochodzenia. Więc tobie zginął budzik. O której godzinie?
O, nie wiem, bo nie miałem zegara.
O, mogłem przynieść ciasteczka. To głodna praca, to dochodzenie.
Uwaga!
Stop! Stop! To jest poważne dochodzenie!
Ja spróbuję. Pączki!
Lubię pączki, lubię pączki.
<laughs> Świetnie, Rosie. A teraz, co robiłyście dzisiaj rano?
Kic, kic, kic.
Rozumiem. A czemu kicałyście?
Bo my zawsze kicamy.
Potrzebny jest nam ktoś mądry i sprytny.
Jak ja!
Miałam na myśli Zofię. Chodźmy.
Rosie i Kicek. Co za niespodzianka.
Witaj, Zofio. Skąd wiedziałaś, że to my?
Ja wiem wiele rzeczy. A Kickowi burczy w brzuszku.
O, przepraszam.
Rosie, podejdź bliżej, dziecko. Co cię martwi?
Nie wiemy, kto zabiera nasze rzeczy.
I nie wiemy, kto to taki.
Czy to pustynia szuka prysznica z deszczem, czy może deszcz znajduje pustynię?
O, ale przecież nie pada.
Chyba rozumiem. Nie mamy szukać winnego, lecz winny ma znaleźć nas. Dziękuję, Zofio. Musimy zastawić pułapkę.
Filip!
Gotowa, żeby znów być druga, Rosie?
Nie, nie jestem jeszcze gotowa, żeby z tobą znowu wygrać. Muszę pożyczyć twoją piłkę.
No, dobra. Ale uważaj. To moja najlepsza.
Będę uważać. Obiecuję.
Jadę do dębiaka.
To będzie przynęta. Teraz czekamy. Ktokolwiek bierze nasze rzeczy, przyjdzie po Filipa piłkę. A my poczekamy i go na tym złapiemy.
O, cześć!
Pomyśleliśmy, że będziecie głodni.
Więc przynieśliśmy ciasteczka.
Dzięki.
To przed kim się chowamy?
Chcemy znaleźć osobę, która bierze rzeczy. Filipa piłka jest przynętą.
Jaka piłka?
<gasps> Zniknęła!
O, piłka Filipa! Rosie, obiecałaś, że nie zginie.
No wiem. Lepiej go znajdźmy. Na pewno zrozumie.
Zniknęła, to moja ulubiona piłka.
Strasznie mi dzisiaj niewygodnie.
Przepraszam. Chcieliśmy odzyskać nasze ulubione rzeczy.
Może otwórzmy te paczki?
Może tam są wskazówki.
Albo piórka.
Więc jak znajdziemy właściciela piór, to dowiemy się, kto zabrał rzeczy.
O, czy to ja?
Uuu, to brzmi jak mój budzik.
Chyba jest.
O, już lepiej.
Mój guzik! Dziubek!
Znalazłem go na drodze.
Mój misio.
Moja piłka!
Dziubek! Czemu wziąłeś rzeczy, które nie są twoje?
Każdy ma jakieś ulubione rzeczy. Ja też chciałem coś wyjątkowego, więc zrobiłem zamianę.
Dziubek, przecież wiesz, że nie wolno tak bez pytania.
No wiem. I okazało się, że moją ulubioną rzeczą są moje piórka. Więc je wszystkie oddałem, nawet zapasowe.
Tak bardzo za nimi tęsknię.
Każdy tęskni za swoimi rzeczami, ponieważ są wyjątkowe.
Misio może cię odwiedzać, kiedy chcesz, dzióbek.
I możesz pożyczyć mój budzik.
I może piłkę. Ale najpierw zapytaj, okej?
Przepraszam, że was wszystkich zasmuciłem. Chciałbym wam to jakoś wynagrodzić.
Możesz! Ścigamy się!
Haha, piorun szos gotowy do startu! Ha, ha, ha! Hehe, nadjeżdżam!
<laughs> I co?
Było bardzo blisko. Ale zwycięzcą jest Rosie!
Tak! Dzięki za wyścig, Filip. Najlepszy, jaki mieliśmy.
Racja, ale ostatni, który wygrałaś.
<laughs> Świetnie!
Tak, prawda?
Kicek, co jest twoją ulubioną rzeczą?
Mam kilka. Mój dinozaur, moje jojo, czasem moja papuszka albo moje rolki.
Nie masz jednej najbardziej ulubionej rzeczy?
Cóż, tak.
Co to jest?
No, to właściwie dwie rzeczy.
Kicek, zdecyduj się. <laughs>
<laughs> No dobra, masz.